Dzisiaj mam dla Państwa taki rozwojowy film, rozwojowy temat. Jestem nikim. Dzień dobry, witam serdecznie, witam gorąco, drogie panie. Ja tak już kilka filmów wcześniej tłumaczyłam, mówiłam o tym, dlaczego tak gorąco witam miłe panie. Ja tak jeszcze może w ramach przypomnienia, ja nagrywam głównie z myślą o paniach, o kobietach. Tematy moje są różnorodne. Czasami rzeczywiście mogą też panowie odnaleźć się w pewnych kwestiach. Czasami mogą moje treści panów triggerować, co właśnie widzę w komentarzach. Natomiast jeżeli jesteś mężczyzną i chciałbyś się podzielić swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, tym, co sam doświadczyłeś, tak? To możesz nagrywać dla panów, dla mężczyzn. Tematem dzisiejszego nagrania jest Jestem nikim. Osho kiedyś do swoich słuchaczy powiedział taką kwestię: jeżeli umiesz powiedzieć sobie w sercu jestem nikim, to od tego miejsca zaczyna się twój rozwój. Kiedy pozrzucamy wszystkie maski, kiedy odrzucimy wszystkie performance, które żeśmy nałożyli na siebie, kiedy odrzucimy wszystkie osobowości, to okazuje się, że nie mamy nic. Ktoś tam powiedział do Osho: no ale jak mogę powiedzieć, że jestem nikim? Jestem szefem bardzo dobrze prosperującej firmy. Jestem prezesem. Jestem dyrektorem. Jestem generałem. Jestem żonaty. Mam 5 dzieci. No jak mogę powiedzieć, że jestem nikim? Albo że nic nie mam? Przecież mam dom. Mam różnego rodzaju inny majątek, tak? Mam ziemię. Ale gdy jesteś sam, gdy stoisz pod prysznicem, to jest bardzo, bardzo dobre takie właśnie ćwiczenie.
To zobacz, pod prysznicem jestem sam. Jestem sama. Oczywiście może nam tutaj troszeczkę wyobraźnia, tak? Troszeczkę namieszać, tak? Bo jak mam piękną żonę, pięknego męża, <laughs> piękną partnerkę, no to może się nam tutaj coś włączać, tak? Ale jakby dyscyplinujemy naszą wyobraźnię i od stwierdzenia jestem nikim okazuje się, że kiedy powiesz sobie w sercu taką sentencję, to podświadomość powie ci, kim jesteś. I paradoksalnie mamy w życiu bardzo dużo paradoksów. I paradoksalnie okazuje się, że jesteś wszystkim. Wszystkim. Bo kiedy powiesz sobie jestem nikim, albo na przykład ktoś zarzuci ci kiedyś, powie ci jesteś nikim, to podziękuj. To podziękuj, bo od tego momentu będziesz już wiedział, że będąc nikim, jesteś tak naprawdę wszystkim. Wszystkim. Jesteś wszechświatem. Jesteś wszystkim. Jesteś falą na oceanie. Jesteś kroplą drążącą skałę. Jesteś wszystkim. Jesteś falą na oceanie. Jesteś wszystkim i masz wszystko. Bo w momencie, kiedy zrzucamy to wszystko, co żeśmy na siebie nałożyli, gdzie byliśmy, z kim bywaliśmy i bo czasami rzeczywiście w drodze rozwoju, tak, w drodze rozwoju nabywamy różne tytuły, ale zobacz, ten przykład właśnie z prysznicem. Kiedy stoisz pod prysznicem, nie ma nikogo przy tobie i nie masz nic. Czyli tak jak przyszłam na świat, naga na ten świat przyszłam i naga z tego świata zejdę.
Nie wezmę ze sobą żadnego majątku. Nie wezmę dzieci. Nie wezmę żadnego bogactwa. Nie wezmę nic. I oczywiście mamy różne dobra, tak? Ktoś powie, no ale jestem żonaty, mam 5 dzieci, tak? Mam majątek, zdobyłem różne rzeczy, nabyłem różnego rodzaju dóbr, tak? Mam tytuły różnych renomowanych uczelni. I to dobrze. To dobrze. Tylko w momencie, kiedy my zejdziemy z tego świata, bo nawet ubierać nas nie muszą, tak? Teraz jest tak, że nawet w worku jak mnie spalą, nawet mnie ubierać nie muszą. Nic ze sobą nie wezmę. Tak, jak na ten świat nic nie przyniosłam. Nic nie przyniosłam, tak się chyba mówi. Ale mogę dać światu bardzo dużo. To jest też bardzo dobre ćwiczenie, że na przykład taka bardzo dobra praktyka, że my nie mamy takiego przywiązania do tych rzeczy materialnych. Nie mamy takiego przywiązania. Ale to jeśli chodzi właśnie o dobra takie, o takie rzeczy, tak? O taki majątek. Natomiast o takie duchowe sprawy, głęboko duchowe rzeczy. Jeżeli powiem sobie, jestem nikim, to dusza daje mi sygnały, że jestem wszystkim. Wszystkim. I mogę być wszystkim. Mogę być całym światem. I jeżeli ktoś kiedyś powie ci, zarzuci ci, tak? Czasami się tak denerwujemy na kogoś i tam mu ubliżać chcemy, tak? I ktoś jak ci zarzuci teraz i ci powie, że jesteś nikim, to pamiętaj, już będziesz teraz wiedział, że jesteś wszystkim. Wszystkim. Na tym polega też duchowy rozwój. Głęboki, duchowy rozwój. Zaczęłam też troszeczkę właśnie od nagrywania, tak? Ja nagrywam głównie treści dla pań. To, że oglądają moje filmy i słuchają panowie, to bardzo fajnie, to ja się bardzo cieszę, jestem wdzięczna. Natomiast jakiś pan, który ogląda też moje filmy, może nagrywać treści dla panów. Panowie potrzebują zupełnie innych treści.
Osho mało wyróżniał, miał oczywiście, miał kilka wglądów, można powiedzieć, które dzielił gdzieś, tak? Bo jednak my się gdzieś tam, kobiety, mężczyźni, gdzieś tam po drodze rozchodzimy w tym naszym rozwoju, dlatego że no jednak jest to tutaj widoczne i takie, i da się to odczuć, tak? Kobiety jednak są z Wenus, mężczyźni są z Marsa. Także my mamy troszeczkę inne potrzeby, inne wymagania. Ja nagrywam filmy dla pań, żeby panie po prostu uniknęły błędów, które ja popełniłam, tak? Ja się dzielę też swoim doświadczeniem, mam wiedzę uczelni, też jestem dużo sama w rozwoju, tak? Czytam różne książki, różnych ekspertów. Natomiast też dużo jest moje doświadczenie, tak? Czyli ja dzielę się swoim doświadczeniem, żeby po prostu panie no nie popełniały <laughs> moich błędów. Natomiast tak jak Osho mówił właśnie, że nie dzieli na kobiety, mało dzieli tutaj wiedzę na treści potrzebne dla kobiet albo dla mężczyzn, bo on ogólnie kierował treści dla ludzi. Dla ludzi. I dlatego pewne rzeczy moje mogą się podobać panom, <laughs> tak, bo są ogólnie dla ludzi. Ale jak chcesz nagrywać, nagrywaj. Mężczyźni potrzebują jednak trochę innych treści. Próbuj. I jeżeli ktoś ci kiedyś powie, jestem nikim, to pamiętaj. Już teraz zapamiętasz, będziesz wiedział, że jesteś wszystkim. Wszystkim. Drodzy Państwo, było mi jak zwykle niezmiernie miło. Zapraszam do kontaktu indywidualnego ze mną. Będziemy tutaj się oczywiście spotykać przy okazji różnych innych treści. Życzę miłego popołudnia, jeżeli oglądasz mnie w dzień. Miłej nocy, jeżeli oglądasz mnie wieczorem. Wszystkiego dobrego. Pa!